Hejo, z tej strony CheVriX. To jest ponownie Total Tank Simulator. Lecimy dalej z kampanią francuską, akt drugi. Tym razem mamy tylko 4 misje. Jest to akt ofensywny. Więc musimy tę misję wygrać, żeby wygrać całą kampanię. Tych dwóch nie musimy, ale przejdziemy sobie wszystkie. Bo czemu nie? No i dobra. Odblokowane mamy tak. Na pewno chcemy to na sam początek. Bo artyleria rakietowa w tej grze to jest totalny koks. Jeżeli chodzi o przeciwlotnicze, to te bunkry. O, one też. I czy chcemy spadochroniarzy na razie? Chyba nie. Jeżeli chodzi o oficerów, to tego sobie wykupimy. Ewentualnie możemy dać im lepsze czołgi, tak mi się wydaje. Jestem teraz podjarany trochę, że w końcu udało nam się ten pierwszy akt przejść i możemy przejść do dalszych misji. No i dobra, i myślę, że na razie z badań to tyle, zaoszczędzimy sobie te 210. Mam nadzieję, że nie przegram tego aktu. Dobra. O Jezus Maria, dużo czołgów. Fabryki mają, o kurde. Chwila, chwila. Jak mają tak dużo czołgów, to wiecie co? Jakieś... Weźmy ciebie i ty ile będziesz kosztował? 250. Te niszczyciele myślę będziemy mogli sobie kupić, bo to jest takie... One są tańsze niż artyleria, w sensie niż działa przeciwpancerne, a mają więcej zdrowia i więcej osłony, także to się będzie nam opłacało, myślę. Dobra, no to lecim. Co to jest? Zabij VIPa, okej. No i dobra, co wy tu... A, my teraz z tej strony jesteśmy, okej. VIP-em jest fabryka czołgów, okej. Tylko fabryka? Tylko fabrykę musimy zlikwidować, okej. Jesteśmy na takiej niewygodnej pozycji trochę, bo większość naszego obszaru to jest woda. Dobra, czy oni mają jakąś artylerię? Tu są co? Pancery trójki. Tutaj mamy 38.
I tutaj trójki, dobra. A ty co produkujesz? Nie, nie zobaczę, co produkujesz. O, tu cię mam! Po lasach pochowali. Przeciwlotnicze. Tu jest co? Pancer trójka? Tak, tu mają przeciwlotnicze przy tym, dobra. I trzy samoloty. No dobra, czyli tak, skoro już kupiliśmy tę artylerię rakietową, no to trzeba ją wykorzystać. Dobra, myślę, że jesteśmy gotowi. Zobaczmy, czy to się uda. No nie, no nie. Niedużo życia tej fabryce zostało. Dawaj go. Musimy tą fabrykę ogarnąć. Udało się? Udało się, dobrze. Mamy to. Jest git. Tylko czemu ta artyleria rakietowa tak szybko zginęła? Okej, tutaj mamy dwa deathmatche i tutaj też będzie zabij VIPa, okej. Dobra. To tak, kupujemy was. Latające, latające. Spadochroniarze nie są nam zbytnio potrzebni. Co to jest? Artyleria jaka?
Arsenał dym? Mhm, czyli to jest granaty dymne, takie zasłonę dymną nam robi. Zapalające, a to jest kasetowa. Okej. Kasetowa nie byłaby głupia. Jeżeli nie wiecie, co to jest artyleria kasetowa, to tak. Strzela jednym dużym pociskiem, który po uderzeniu w ziemię rozpada się na kilka małych pocisków, które, no, wybuchają. Więc może spróbujmy to odblokować. Mamy? Mamy, dobra. Ty kosztujesz 400. No dobra, spróbujmy tę kasetową. Coś jeszcze? Może ten czołg. A, za mało mamy. Piechota. No SMG. Dobra, weźmy ich. Dobra. Tutaj mamy co? Sporo artylerii, mało piechoty i fabryki. O, a tutaj coś specjalnego. To weźmy na razie to. Spróbujmy tym. No i dobra. Co my tu? Lotnisko. Co to jest? Co to jest? O, bunkry. O, oj, oj. Ufortyfikowali się. Tu jeszcze piechota. Mhm. Dobra, z tego co widzę, to czołgów żadnych nie mają. Tu się w lesie pochowali. Przeciwlotniczych mają sporo. Mhm. Okej. Dobra. Jeden samolot. Lotnisko. Spróbujmy. Dobrze, lotnisko.
Dobrze, po lotnisku. Oj. Dajcie mi czołg. Jak to? Dawać ich. Dobrze. Na razie idzie dobrze. Świetnie jest. Weźmy, kupmy lepsze czołgi. No, ten jeszcze. Dobra, i teraz możemy któregoś ulepszyć. O tak, dajmy. Dobra.
O, no chyba se jaja robicie. No wy se jaja robicie. W ogóle zauważyłem jedną ciekawą rzecz. W maju 40, jak się broni... Dwa dzwony? Czy wy niepoważni jesteście? Nie no, to są jaja jakieś. Zauważyłem taką jedną rzecz. W maju 40, jak się broniliśmy, Niemcy korzystali z tygrysów, które historycznie do wojny weszły dopiero w 42 oraz hecerów, które do wojny weszły w 44. Także... No!
Ale w czym masz problem, powiedz mi? W czym masz problem? Pytam się, odpowiadaj mi na pytanie, w czym masz problem, a nie w czym masz problem? Mów mi tu zaraz, w czym masz problem? W czym masz problem? Masz mi mówić, w czym masz problem? W czym twój problem tkwi?
Spróbujmy. Niszcie, niszcie. Dobra. No nawalaj ten dzwon. Dobrze. Piechota już prawie umarła. Artyleria też. Dawaj. No i po co podlatujesz tak nisko, jak nie spuszczasz bomby, no? No po co? Ten, co się tu przedziera, kurde. O, już się nie przedziera. No. Pięknie. Dobra. Mamy to. Myślałem, że z tymi dzwonami, szczerze mówiąc, będzie trudniej trochę, ale zresztą widzieliście, co one robią. Co tutaj mamy? Dużo czołgów, bardzo dużo czołgów, fabryka no. Plus 0, dzięki. No w sumie koniec kampanii, więc... Trochę samolotów, artyleria, no dużo tego będzie. Miotacz ognia nam niepotrzebny raczej. Dawaj.
Co ty tak umierasz często, czy tam cię łapią? Nie wiem. Cały czas cię wykupywać muszę, nikogo, tylko ciebie. Masz jeszcze ty. Dobra. Myślę, że teraz możemy to wziąć. Spadochroniarzy. Czy coś jeszcze? A dawaj tam. Dobra, i kogoś tu jeszcze ulepszyć. Masz ty. Okej. Powinniśmy dać radę. Tylko jednego VIPa znowu mamy. VIPa może tylko jednego, ale za to żelastwa jest bardzo dużo. O, oby to się udało, błagam. Uda się, easy. <laughs> To mi trwa, kurde, trwało krócej niż przygotowania do niej. Artyleria jest koks w tej grze po prostu. Albo to przez to, że gram na poziomie easy. Haha! Odblokowano osiągnięcie, kampania francuska. Ach.
La machine militaire allemande est en perte de vitesse. Ils ne peuvent pas se permettre de perdre, mais à ce stade, ils ne peuvent pas se permettre de gagner non plus. Nous allons faire traîner cette guerre de position encore un peu, puis ce sera terminé. La République est sauvée.
Cała przyjemność po mojej stronie. No, jaki dostaniemy? Generał brygady. Zakończ kampanię. Ah. Dzięki wam za oglądanie, dzięki, że byliście ze mną. <laughs> Mam nadzieję, że cieszycie się tak jak ja. Jaką teraz będziemy kampanię mieć? Kampania niemiecka. Sporo się będzie działo. Jeżeli się uda, to nagram jeszcze dzisiaj Fall Vice. Powinno się udać. Tymczasem dzięki wam za oglądanie. <laughs> Mam nadzieję, że również wsparcie duchowe. <laughs> No i co? Trzymajcie się. Cześć.